Yo, z tej strony Fioletowy Bambus i mam zaszczyt zaprosić Was do oglądania czwartego odcinka z serii Zagrajmy w Dragon Ball Advanced Adventure. Nie ma na co czekać, rozpocznijmy naszą rozgrywkę na poziomie oczywiście średnim, na historii i z zamku Pilafa udajemy się do żółwiej chaty. Aby doskonalić swoje umiejętności, Goku przybył do żółwiego pustelnika. Kuririn zjawił się tuż po nim i obaj zostali jego adeptami. By rozpocząć ciężki trening uznanego żółwiego pustelnika. No dobrze, przyjmę was obu jako moich uczniów. Hurra! Zatem udajmy się do miejsca, gdzie będziecie ćwiczyć. No i co tam? Za chwilę zaczniecie trening. Dziadku, pośpiesz się i zacznij nas uczyć. Na początek poszukacie kamienia. Znajdźcie ten, który rzuciłem w las i przynieście mi go z powrotem w wyznaczonym czasie. Ciekawe, który z nich pierwszy odnajdzie kamień. Okej, no to mamy 300 sekund na znalezienie kamienia. Myślę, że ten... O, widzieliście ten piękny cios? Wow! Kurka siwa, będzie problem, żeby ten nas... Żebyśmy nie wpadli przez niego do tych dziur. Musimy go ładnie uderzyć. O, jest. No i już możemy walczyć normalnie. Chociaż zabrało nam to trochę żyćka. Ale co tam? <clears throat> Tak, nie ma gdzie problemów. O, tutaj jest ułożony już hamburger w tych klocach. O, już ładnie. A gdzie się pchasz, piesie? Dobra. To musimy zaraz przegonić. Mam pomysł. No przyspiesz. No kurde, no nie wierzę. A masz. Właśnie jak na to wskoczyć? Czekajcie. Udało się. I tutaj co to jest? To jest jakaś ochrona, która jeżeli w kogoś chyba wpadniemy, nic nie zabiera. Tak mi się wydaje przynajmniej. Patrzcie. A oni nas nie atakują wtedy. Ale już zaczynają, więc. O, tu coś jest, zobaczymy. To coś jest, to jest jakiś... Nie wiem, jakieś... A, tutaj nam życie, wow! Mamy jeszcze jeden pasek życia, czyli akurat na bossu będzie idealnie. Okej, no to idźmy. A tutaj może... Nie, tutaj nic nie będzie. Okej. A masz! Dużo piesełów jest, ale co tam?
A tutaj ten Charizard chce nas wepchnąć do tego rowu, ale my się nie damy, co tam. My jesteśmy zbyt, zbyt elokwentni, aby tam wpaść. Jopa! I dawaj, piesiele. Idź. O, to jest, czekaj, jakaś inna mapa. Wow, ale się udało. Myślałem, że nas zwalni i wpadniemy do tego rowu. O matko, dobra. A masz. Dobra. O, tutaj musimy ich pokonać. Mam pomysł. Zrobimy coś takiego pięknego. No i udało się. Trzeba uważać teraz, bo to nie jest wcale takie, no, hop siup, jakby się mogło wydawać. Tutaj drzwi są chyba zamknięte, tak? Więc nie możemy wejść. Nie, za Chiny Ludowe. A te nas cały czas okupują. Dobra, nieźle i jesteśmy już chyba na miejscu, tak. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Tutaj będzie trzeba uważać na takie dziury, bo mogą występować w tych jakby przepaściach. Dobra. No i okej. Teraz musimy chyba przyspieszyć. O, no i nieźle. X-em się skacze, bo żebym nie zapomniał. Okej, robimy tak. O. No i idziemy dalej. Co nie to biegniemy. O, tutaj trzeba uważać na te dziury, które są... No ej, no. Żeby na nas... Jak ci wpadną... O, dobrze się stało, że ten... O, i pięknie. Zostało nam jeszcze 91 sekund. Myślę, że zdążymy. O, tu jest... Tu jest to, co mieliśmy zdobyć. I... Hej, Goku, znalazłeś tego kamulca? <laughs> Hehe, to właśnie ja wygram. Ale ten może być fałszywy. Ale tu jest to, co napisał pustelnik. Daj go na chwilę, zobaczę, Haha, mam kamień. Ty dupku, oszukujesz. Haha, takie czasy. Ale to jest... On był niby naszym przyjacielem. A co tu się okazuje? Że już nas oszukał. Zrobił nas w kimono. Widać jakiś kurde Japończyk. W kimono wszystkich bierze. O, tutaj karcimy te pieski, tak, pięknie się karcą. Nie ma co. Dobra, przeżyjemy to, mam nadzieję. Nieźle. Tutaj też coś. Aha, musimy uważać, spokojnie. Bo nie jestem przyzwyczajony, żebyśmy biegli w drugą stronę, bo tak to zawsze biegniemy z lewej do prawej, a tak to biegniemy z prawej do lewej w tym akurat wypadku. No, ale myślę, że to nie sprawi nam większych kłopotów. Oho, już nas trochę biją.
No, o, dobra. Musimy uważać jeszcze. Mamy chyba jeszcze tam jedno życie, ale lepiej uważać. Wow! Nie wpadliśmy. Chodź tu. Okej, no. Bo tu trzeba uważać, bo to nie jest wcale takie, no, hop siup, jakby się mogło wydawać. Aha, to tak. O, tutaj mamy to coś, żółwiego, okej. Musimy teraz tylko uważać właśnie, żeby nie zrobić żadnej głupoty i będzie fajnie. Przeskikniemy przez to, o. No i jest nieźle. A, dobra. No i co tam, no i co tam? Dobra, piesiele, nie będziesz mnie bił. Ja cię pokonam, patrz. Jeszcze jabłuszko cię zdobędę. I jeszcze musimy kawałek drogi przebyć. Teraz trzeba naprawdę uważać. Ja nie chcę rozpoczynać wszystkiego od początku, bo jeżeli przegramy tutaj, to będziemy musieli to zacząć od początku. Znaczy od początku, od tego, skąd on nam zabrał tę kulę, jest! Ale fart! Ale mamy farta, dobra, trzeba ich zabijać, może jakieś jabłuszka dostaniemy, bo to... No kurde, nie zostało nam wcale tak dużo życia, jakby się mogło wydawać. Okej, dobra, musimy teraz uważać, naprawdę. Żeby nam nic nie zrobiły te... No, tutaj każde jabłuszko się teraz przyda pewnie. Masz. Tutaj coś jest, trzeba to na to... Nie, oj, oj, oj. Dobra, ładnie, przebiegliśmy to. I teraz mamy... Tak, tu będzie życie, jest, w końcu. Jupi. Dostaliśmy jeszcze jedno życie. Nie jest źle, jestem zadowolony. I dobra. I to już będzie zaraz chyba na tyle. Tylko tutaj muszę uważać na tego gościa. Jakbym tutaj przegrał, to się naprawdę wkurzył. To by było tak blisko samego końca, patrzcie. Zaraz będę, gdzie koniec jak się właśnie będzie wydawać. <clears throat> Tak, i to już jest koniec. I dobiegliśmy do niego. Co za uparciuch z niego. <laughs> Hahaha, hej, chcesz się bić? Nie przegram tej walki. Aha, no i będziemy się z nim bić. Mamy bardzo dużo... A. Wow, widzicie, czy wy to widzicie? Ale my jesteśmy naprawdę silni. On nas nie może pokonać.
Chociaż mieliśmy mało życia, to będzie problem. Mamy mało teraz życia. Mieliśmy połowę, więc sorry. A miał całe. Oj, przegraliśmy. Ale myślę, że w następnym nie będzie żadnego problemu. Tak, spróbujemy ponownie. I teraz już nie będzie żadnego problemu. Mamy jeszcze więcej życia, więc... Tak, teraz nie będzie w ogóle żadnego problemu. Chyba. Ponieważ wtedy mieliśmy chyba pół jednego życia, więc... Nawet nie musimy się z nim starać chyba o to, żeby wygrać. Chociaż... Chociaż. Tutaj wszystko... Ależ pojedynek zacięty. No i mam chyba po tyle samo życia, dobra, teraz trzeba uważać. Ja się tak z nim bawię trochę, a tak to na to nie wyjdzie, dobra. Ale go bijemy pięknie. Mało mu zostało już tego życia. Tu tylko parę ciosów i koniec, tak. Pięknie! Joppa! Hejo, dobra. Poziom ukończony. Pięknie. Ho, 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 obaj świetnie się spisaliście. Dziadku, daj już z tym spokój i zacznij nas uczyć jakichś technik. Ale masz tupet. Ale masz tupet, żeby tak mówić. Będę was uczył sztuk walki. Kiedy będziecie w stanie skruszyć 10 tych wielkich kamieni. W porządku, spróbuję. A mam jeszcze coś do zrobienia w tym odcinku? Łoho, tak mamy to rozwalić? Aha, dobra, spoko, to nie będzie chyba. Ej, nie można używać. A, to dobra, to szybko to zrobimy. Co nam... To nam zabierają życie, ale co tam przecież... Znaczy no, nie zabierają nawet życia, tylko nas coś boli. Zostało nam jeszcze chyba 2, 1 i koniec. Poziom ukończony, pięknie. <clears throat> Hej, udało się! Dziadku, teraz nauczysz mnie sztuk walki, prawda? No dobrze. Do jasnej anielki. Cóż to za dzieciak? <laughs> Dobrze, pokażę ci kilka ruchów.
Podstawowe ataki. Okej. Pokażę wam co nieco w temacie walki 1 na 1. Poruszasz się tak, jak do tej pory. Możesz używać krzyżaka i przycisku A. Krzyżaka? Dobra. Przycisk B służy do ataku. Czyli u mnie to jest Z i X chyba. Możesz tak. Możesz też używać ich jednocześnie z krzyżakiem. Teraz spróbuj zaatakować Kurilina i zadać mu kilka ciosów. A jeszcze raz z nim będziemy walczyć. Ej, nie możemy używać... Co się dzieje? Koniec? O. Obrona. Spoko. Walcząc 1 na 1 możesz blokować ciosy. Ta. Gdy Kurilin atakuje, wciskaj tak. Dobra, strzałkę. Teraz spróbuj blokować. Kiedy uda ci się to zrobić 3 razy, przejdziemy dalej. Okej. My się tak jeszcze rozgrzewamy. O, to możemy się tak bronić? O, nie wiedziałem nawet o tym, to spoko. Siła i rozbicie. Powstanie. Poniżej wskaźnika energii jest wskaźnik siły. Możesz parować ataki przeciwnika wciskając B, póki jeszcze masz jeszcze siłę. Jednak jeśli wskaźnik siły spadnie do zera, twoja garda zostanie rozbita i będziesz narażony na ataki. Możesz zadać obrażenia przeciwnikowi tylko kiedy ich garda jest rozbita. Zapamiętaj to. Najważniejsze to sprawić, by wskaźnik siły wyczerpał się szybciej u twojego przeciwnika. Chyba lepiej będzie sprawdzić to w praktyce, niż słuchać suchej teorii. O, nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. O, tylko tak trzeba było? Nie no spoko, to łatwo go pokonujemy. Ataki wybijające i ataki tropiące. Teraz masz już opanowane aspekty siły i rozbicia. Jeśli trafisz przeciwnika kombinacją BBB, czyli u mnie to będzie chyba XXX, albo ZZZ, nie wiem. Gdy rozbijesz jego gardę, możesz wybić go w powietrze. Gdy to zrobisz, możesz zastosować atak tropiąc. Ciekawe, czy ja to zapamiętam, co tutaj, aby to tak. Nie wiem, czy u mnie B to jest I. Wow, jak ja mogę sobie latać. Muszę wyczuć ten moment. Wow, ale latam. Zbitnie. Kurde. Będzie problem.
No bij mnie. O, czego on nie chce mnie bić? Kurde. No nie. No będzie problem z tym, żeby się tego nauczyć chyba. Ej, no bez jaj. Czekajcie. Tu coś sprawdzę. Joypad. Configure 1. B to jest u mnie Z. A, czyli Z, okej. I chyba tego nie zaliczymy, tego treningu. Dobra, nie wyczułem. Koniec czasu, nie udało się. Przegrałeś. Nie tak, co robisz? Co ja mam z tobą począć? Dalej jeszcze raz. Dobra. Dobra, wiem, co to jest dobre, nie chcę cię... A taka kombinacja, spoko, bo ja nie wiedziałem, dobra. No to spoko. Wow! Nieźle, nieźle. Nie. Znów. I chyba chodzi o to, żebyśmy zadali mu tam cios w górze. Tak, pięknie. I chyba już ukończyliśmy to. Tak, koniec, pięknie. I zaraz będę znał kolejną kombinację, tylko muszę ją zapamiętać, bo już tamtej nie pamiętam. Pewnie. Czas, abyśmy wyruszyli na Tenkaichi Budokai, turniej o tytuł najlepszego pod słońcem. Wow. Tak, dajemy z siebie wszystko. Daj z siebie wszystko, ziomek, cel jest tak blisko, tak. Z pewnością wygram ten turniej. I tak oto Goku i Kuririn po przebytym treningu udali się na miejsce turnieju. Zapisuję, nie wyłączaj konsoli i nie wyjmuj gry. Zapisano. Okej. Jesteśmy, teraz będziemy na Tenkaichi Budokai. A ja się będę z wami żegnał. No, w następnym odcinku piątkowym zobaczymy, czy wygra może ten turniej, czy nie. A jak już mówię, teraz z wami się żegnam. Nie zapomnijcie ocenić, skomentować oraz zasubskrybować kanał, jeżeli podoba wam się ta seria, oraz zalajkować mój fanpage, na którym było cicho, ale myślę, że niedługo będzie tam, będę coś pisał częściej. Okej, no to yo ziomale.